Witajcie! Jak tam? Zapomnieliście już o wakacjach? My właśnie dostaliśmy przypomnienie, że tak powiem, rachunek z Niemiec. A dokładniej to takie bardzo drogie zdjęcie. No na szczęście nie tak drogie, jak myśleliśmy, że będzie, bo jechaliśmy w Bad Schandau i była strefa 50 km na godzinę. No i było takie zwężenie, bo budynek wchodził w drogę. No i nie zauważyłem, że na jezdni był znak poziomy, ograniczenie do 30. No i myślałem, że tam miałem jakieś 52, 53. Na szczęście okazało się, że według pisma miałem 44, czyli przekroczenie tylko o 14 km na godzinę, a to kosztuje w terenie zabudowanym u Niemców 25 euro. Tu sobie ściągnąłem tabelkę z taryfikatorem, bo gdyby było to przekroczenie trochę więcej, a zresztą całą tabelkę Wam przedstawię. Może niekoniecznie poza miastem, bo tam są troszkę tylko niższe te opłaty, ale w mieście. Przekroczenie 1 do 10 km na godzinę 15 euro, 11 do 15 25 euro, no i tutaj się załapaliśmy właśnie. 16 do 20 35 euro, a myślałem, że będzie 21 25 i to już jest 80 euro i jeden punkt karny. No z tym, że chyba z polskich obywateli nie są w stanie punktów karnych ściągnąć. W szczególności też zabrać prawo jazdy, bo tutaj przy wyższych ograniczeniach 31,40 jest 160 euro. Zaraz pominąłem, 26,30 jest 100 euro, jeden punkt, 31,40 160 euro, dwa punkty i zabierają prawo jazdy na miesiąc. 41,50 jest 200 euro, dwa punkty i też prawo jazdy na miesiąc. 51,60 280 euro, dwa punkty i też na 2 miesiące prawo jazdy. 61,70 480 euro, dwa punkty i 3 miesiące. A potem już cokolwiek więcej powyżej 70 km na godzinę to jest 680 euro, dwa punkty i prawo jazdy na 3 miesiące. Natomiast przy tych ograniczeniach poza miastem to jest jakieś chyba średnio 5 euro. No nie, bo tutaj przy tych wysokich jest większa różnica. Przy najwyższym powyżej 70 na godzinę w terenie zabudowanym jest 680, poza terenem zabudowanym jest to 600.
Natomiast przy tych niskich limitach to jest jakieś 5 euro różnicy. Także udało się. I teraz pytanie, co z tym zrobić? Tutaj jest podana, tylko zaraz, że tak powiem, dane wrażliwe zasłonimy. Tu jest podana strona internetowa, chyba z tak zwanym e-sądem, gdzie można się zalogować. Jest też podany login. Z tym, że próbowałem dzisiaj i się nie udało. I podejrzewam, że minął termin, w którym można było dokonać zgłoszenia, bo naruszenie było 11.08.2019, godzina 20:21. No wtedy akurat jechaliśmy z Kołobrzegu przez Niemcy do Czech. No już pod wieczór na samej końcówce nas złapali. Pismo było wysłane 21.08, czyli tu mamy co 11, 10 dni później, a dotarło do Polski, jak to pięknie działa nasza poczta, wczoraj, czyli 1 października, a tutaj gdzieś był termin. Zresztą ciekawostka, pismo jest po polsku. I piszą: proszę wypełnić załączony formularz odpowiedzi, odesłać go do dnia 11.09 do Landkreis Schweiz i tak dalej. Ale to już dawno po terminie. Tak samo gdzieś tutaj było. Zresztą całe pismo wam przeczytam. Szanowny Panie, Szanowna Pani, dnia 11.08 o godzinie 20:21 w Bad Schandau, OT, Pastfields i tak dalej, popełniono pojazdem o numerze rejestracyjnym DW i tak dalej, marki Subaru, poniższe naruszenie przepisów o ruchu drogowym zgodnie z paragrafem 24 ustawy o ruchu drogowym StVG. Przekroczenie dopuszczalnej prędkości na terenie zabudowanym od 14 km na godzinę, dopuszczalna prędkość 30 km na godzinę, ustalona prędkość po odliczeniu tolerancji pomiaru 44 km na godzinę. Naruszony przepis paragrafu 41 ABS 1 i V Anlage 2 paragraf 49. No cała lista tutaj paragrafów. Środki dowodowe, zdjęcie. O ile przy stwierdzeniu wykroczenia użyte zostało urządzenie pomiarowe, poświadcza się, że było ono legalizowane. Jako posiadacza dowodu rejestracyjnego wymienionego pojazdu wzywa się pana, panią, państwa jako świadka do wskazania w celu wyjaśnienia wymienionego naruszenia przepisów o ruchu drogowym odpowiedzialnego kierowcy i poinformowania o jego danych osobowych. Do udzielenia tych informacji są Państwo zobowiązani zgodnie z paragrafem 46 ustęp 1 ustawy o wykroczeniach OWIK w związku z paragrafem 161 ustawy 1 zdanie 1 Kodeksu Postępowania Karnego StPO. Jako świadek mogą Państwo odmówić udzielenia informacji tylko na takie pytanie, udzielenie odpowiedzi na które pociągałoby za sobą ryzyko ściągania państwa lub określonej w paragrafie 52 ustawy 1 StPO osoby najbliższej z powodu przestępstwa lub wykroczenia. Dobrze rozumiem? Osoby najbliższej danej nie trzeba podawać? No tak by wyglądało. Proszę wypełnić załączony formularz odpowiedzi i odesłać go do dnia 11.09.2019 do Landkreis Saarschnische. I tu jest dokładny adres. Ale też gdzieś coś czytałem. Tu są właśnie dane do płatności. Proszę zapłacić transferem bankowym. Nie akceptujemy czeków. No to już akurat po angielsku napisali. Z odesłania formularza odpowiedzi można zrezygnować, jeżeli odpowiedzialny kierowca zgadza się na przyjęcie mandatu, a do dnia 11.09 przewidziana kwota mandatu w wysokości 25 euro wpłynie na podany rachunek bankowy organu nakładającego karę z podaniem sygnatury akt i numeru rejestracyjnego pojazdu. Wraz z wpływem płatności postępowanie ulega zakończeniu. W takim przypadku nie ma miejsca kolejne powiadomienie. Do czasu zakończenia postępowania Państwa dane przechowywane są w zautomatyzowanym pliku. Niniejsze pismo sporządzone zostało przez system informatyczny, nie jest opatrzone podpisem. No i tutaj jest cały formularz, gdzie można wypełnić dane osoby winnej. Tylko pytanie właśnie. Tutaj podają, że ta kwota musi wpłynąć do tego dnia na rachunek. A co się dzieje, jeśli nie wpłynie? Znaczy rozumiem, że będzie kolejne powiadomienie, ale czy to się wiąże z jakimiś dodatkowymi opłatami? No to zobaczymy. Napisałem maila. Tutaj jest e-mail pod jakimś innym adresem niż ten e-sąd, ale niestety żadnego potwierdzenia odbioru nie dostałem, a tym bardziej odpowiedzi. Także kilka dni jeszcze poczytam. Jak nie, to profilaktycznie zrobimy przelew. Jak coś, to zawsze będzie to już z głowy. Także na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce. A jak ktoś miał z Was doświadczenia z mandatami z Niemiec, to bardzo chętnie zobaczyłbym Wasze uwagi pod filmem. Na razie to tyle. Hej.